Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj skrzeczę trochę jak żaba. <clears throat> Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Może nagram jakąś narrację do tego filmu, kiedy już poczuję się trochę lepiej. Straciłam głos. Już i tak mówię. Wczoraj nie mówiłam w ogóle. Potrafiłam tylko szeptać. Myślałam, że ten wyjazd na narty to będzie tylko snowboard. To będą tylko wyjazdy na stoki, ale nie tylko. Okazało się, że nie tylko. Dzisiaj wróciłam od lekarza. Tak się źle czułam, że sobie nawet nie wyobrażacie. Ten wstęp nagrywam już chyba piątego dnia naszego pobytu w Zakopanem.
Chyba same popatrzenie to jest obdośnie, żeby do skakania.
To na czym chcesz jeździć, Aniu? Na, snow, na snowboardzie czy na nartach?
Na nartach. Na nartach.
A to są buty do snowboardu, wiesz?
Wodę ci wezmę na drogę.
Na takiej desce czy na nartach?
A na nartach.
A gdzie jest ta mała torba? Tu.
To następnym razem jak przyjedziesz, wypożyczymy ci narty i będziesz jeździć.
Tak.
A przycisnęłaś ten guziczek? O właśnie, i teraz.
A tyś to chyba ile ubrała?
No chyba nie na tę nogę, co?
Do, do nic.
Chyba odwrotnie. Lewą na prawą założyłaś, stara. A trzeciego dnia w ogóle zupełnie straciłam głos, więc teraz tak, trzeci, czwarty, dzisiaj piąty dzień jestem, no już dzisiaj jest troszeczkę lepiej, chociaż dalej, e, jak słyszycie, mam chrypkę i, i co, obudziłam się dzisiaj rano z gorączką, więc musiałam jechać do, właśnie do lekarza. Także to są wszystkie moje leki, w ogóle też nie wiedziałam, jak to będzie działało z dubajskim ubezpieczeniem, więc taka lekcja dla mnie, jak to wszystko ogarnąć w momencie, kiedy nie jesteście ubezpieczeni w Polsce. Też chyba to było zagadką dla kliniki, do której poszłam w Zakopanem. No i co? E, słuchajcie, korzystając z okazji, że właśnie mój chłopak i nasi goście poszli sobie na stok, to pokażę Wam domek, w którym jesteśmy, bo cały czas patrzę w tamtą stronę, bo jest po prostu przepięknie i ten widok chyba nigdy mi się nie znudzi. No ale dobra, e, zapraszam Was na taki krótki house tour.
Okej, zacznijmy od wejścia. Tutaj jak widzicie moja deska, która dzisiaj została sama. I co? Tutaj zaczynamy naszą wycieczkę. Tutaj mamy jeszcze taki plakat ze zdjęciami właśnie z polskich Tatr. I wchodzimy do środka. Zaczynamy od mojego ulubionego miejsca, czyli od salonu. Po prostu widok z salonu zawsze mnie rozwala. Najładniej jest tutaj wieczorem, kiedy zachodzi słońce. Wtedy rzeczywiście macie takie żółtawe, piękne góry, tą złotą godzinę, golden hour. Jak widzicie, za drzwiami są przetwory. E, jeszcze była tam wcześniej pomidorówka, jeszcze rosół i parę rzeczy, które nie zmieściły się do lodówki. Także to jest dzisiaj bardzo fajna nasza lodówka. E, bardzo przestronna, jak widzicie. Jest sporo miejsca z każdej strony. Czekajcie, aż możemy sobie wejść na zewnątrz. Dzisiaj w ogóle jest dość ciepło. Tutaj jest <clears throat> stacja, gdzie możecie zrobić sobie grilla. To jest mega fajne doświadczenie, kiedy robicie sobie tutaj grilla. Natomiast e, najlepiej, kiedy jest śnieg. Ze śniegiem to jest po prostu bajkowo. E, natomiast no teraz też jest pięknie, ale to jest, nie wiem, ułamek tego, co rzeczywiście doświadczacie, kiedy macie śnieg. Jeszcze wieczorem, kiedy tutaj wszystkie światła są zapalone, to już jest w ogóle bajka. Dobra, wracamy. I po tej stronie mamy kuchnię. Taką małą, ale przestronną. Tutaj mamy jeszcze sporo rzeczy, e, których jeszcze nie zjedliśmy. Nasze winogrona. To przywiozła moja koleżanka. E, to nie jest to, co widzicie, tylko to są alkohole, które e, są po prostu robione w domu. <clears throat> Ciacha, które staram się nie jeść, natomiast e, jestem olbrzymią fanką tych. Jeżeli już mi się zdarzy jakieś zjeść, a staram się, żeby się nie zdarzało, to uwielbiam te. Jeszcze mamy tutaj lokalny miód. Jak widzicie, już sporo zjadłam. Tak, to ja. I jeszcze jeden pokój, natomiast to jest pokój naszych gości, więc nie chcę wchodzić. Dobra, chodźmy na górę.
Tutaj na górze, okej. Widzę, że jacyś turyści do nas sobie idą. Nie, chyba robią zdjęcia. Chillują sobie. Aha, okej. Chyba robią foty. No dobra. Tutaj nie wiem, czy w sumie da się otworzyć. Nie. E, to jest druga łazienka. Łazienka jak łazienka. I nasz pokój. To jak widzicie, papier toaletowy, bo po prostu muszę wydmuchiwać nos cały czas. I pokażę Wam. Z tej strony mamy widok na Gubałówkę, ale patrzcie w ogóle, ile tu jest ludzi. Że zawsze rozwala mnie ten kontrast, kiedy widzę tutaj, ile ludzi chodzi po Gubałówce. I macie po prostu, jak patrzycie sobie w tę stronę, to widzicie ten olbrzymi kontrast pomiędzy tym, a tym widokiem, który mamy właśnie z salonu. Bo jak jesteście w salonie, to macie takie wrażenie, że jesteście tylko wy i góry. Że jesteście na zupełnym pustkowiu, gdzie macie tylko piękny widok na góry, gdzie nie ma żywej duszy i jesteście tylko wy i natura. Natomiast później patrzycie w drugą stronę. No i cóż. W tamtym roku też byliśmy w Zakopanem i to była dość podobna koncepcja do tego, do tego wyjazdu z tego roku. Natomiast w tamtym roku byliśmy tutaj tylko z moimi rodzicami. I wtedy już pomyśleliśmy sobie, że kurczę, fajnie byłoby przyjechać tutaj z kimś, kto też lubi jeździć na nartach albo na desce. No i też pomyśleliśmy sobie, że w sumie fajnie by było, gdyby rodzina mojego chłopaka mogła zobaczyć tę część Polski. No i w tym roku trochę naprawiliśmy już ten błąd. Tutaj mamy o tyle fajną lokalizację, że ja dosłownie stąd widzę wyciąg narciarski. E, więc jak przyjechaliśmy tutaj pierwszego dnia i mieliśmy takie poczucie, że dobra, e, chcemy pojeździć na desce, to dosłownie od momentu, kiedy to powiedzieliśmy, do momentu, kiedy już byliśmy e, na szczycie wyciągu, minęło jakieś pięć minut. Także tylko wiecie, zapinacie e, sprzęt i jedziecie, także fajnie. No ale co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że w tamtym roku właśnie przyjechaliśmy tutaj i byliśmy tutaj właśnie z moją rodziną, z moimi rodzicami e, i w tym roku postanowiliśmy, że zrobimy troszeczkę inaczej. A mianowicie e, zrobiliśmy tak, że przez pierwsze cztery dni byli tutaj moi rodzice i moja siostra, więc e, z nimi troszeczkę pochodziliśmy tutaj po Zakopanem, troszeczkę e, Poodwiedzaliśmy różne karczmy, tak a propos e, różnych restauracji, to Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, bo na Instagramie zapytałam Was o to, jakie karczmy polecacie i spróbowaliśmy kilku karczm, które właśnie pojawiły się w odpowiedziach i powiem Wam, że to był taki strzał w dziesiątkę, że naprawdę jedzenie było przepyszne i też wydaje mi się, że ceny bardzo, bardzo spoko, jak na miasto turystyczne, także super. Dziękuję Wam bardzo e, za nie. W ogóle wkleję Wam tutaj listę tych restauracji, <clears throat> bo naprawdę byliśmy, byliśmy zachwyceni. Przepraszam, że tak dyszę, ale po prostu ciężko mi się troszeczkę mówi z moimi problemami z gardłem. No ale po czterech dniach moi rodzice wyjechali i spodziewaliśmy się wtedy, że przyjedzie, że przyjadą nasi znajomi z Dubaju. To jest dziewczyna, która jest z Polski, ale też pracuje jako stewardessa i jej mąż, który też jest obcokrajowcem, więc to miała być ich taka też pierwsza wspólna wizyta w Zakopanem w zimie. Więc to była, to byli nasi drudzy goście. I teraz jeszcze mamy trzecich gości. I to są cztery dni z mamą mojego chłopaka i z siostrzenicą mojego chłopaka. Więc jego siostrzenica i jego mama przyleciały tutaj z Madrytu, także bardzo, bardzo, bardzo fajnie. W ogóle one też są zachwycone tym miejscem. To, że są zachwycone miejscem, to jest jedno, to, że im się podobają góry, to drugie. Ale najbardziej zachwycone są polskim jedzeniem. Naprawdę, powiem Wam, że a to, jak bardzo polubiły, nie wiem, żurek czy pierogi, to po prostu chyba nie widziałam nikogo w swoim życiu, kto, kto po prostu jadłby tego tyle, co one. Także bardzo się cieszę, bo naprawdę, em, naprawdę nie jest łatwo gdzieś tam wpisowe, wpisać się w ich gusta kulinarne. Także cieszę się, że tutaj, że tutaj to nam wyszło. No i co? I niedługo kończy nam się ta część naszej wycieczki i we wtorek lecimy gdzieś indziej. Ale o tym Wam jeszcze nie powiem, to zobaczycie w kolejnych vlogach. Słuchajcie, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo w ostatnim vlogu widzieliście, że zastanawiałam się, czy nie będę miała problemu z regularnością, bo jednak kiedy lecicie na wakacje, czy kiedy lecicie na jakieś ferie, na jakiś wyjazd, to chcecie czerpać z tego pełnymi garściami i raczej trudno byłoby Wam znaleźć te kilka godzin na to, żeby edytować jakiś film. Natomiast przez to, że ja mówię tak jak mówię, przez to, że mam całą torbę leków i mogę zrobić tego vloga w tym czasie, kiedy mój chłopak i nasi goście są na nartach. Ja dzisiaj zostałam, bo doszłam do wniosku, że po prostu jeżeli czeka nas jeszcze kolejna część tej wycieczki, to nie ma sensu, żebym się forsowała właśnie z tym gardłem.
I żebym szła po prostu dzisiaj zjeżdżać. Chociaż jeszcze nic nie mówię, jeszcze nic nie mówię, bo e, jednym z głównych pytań, które zadałam lekarzowi, było to, czy jeżeli nie będę miała gorączki, czy będzie ok, jeżeli pójdę na stok, i powiedział mi, słuchaj, jak nie będziesz miała gorączki i to będą tylko te symptomy, które masz i to nie będzie się pogarszało, to idź, tylko zasłaniaj usta i zasłaniaj nos e, i nie forsuj się za bardzo. Więc bardzo możliwe, że jeszcze dzisiaj wieczorem pójdę, tak jak wam powiedziałam, że stok jest tutaj obok, e, więc to jest dosłownie pięć minut, jeżeli poczuję się lepiej, jeżeli będę czuła się dobrze. Więc e, po prostu teraz zrobię film z tych materiałów, które mi zostały. I co? I widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie mocno kciuki, żeby to coś mi przeszło. Do zobaczenia.